Cześć wszystkim, dzisiaj chciałem Wam zaprezentować kolejny sprzęt z mojej kolekcji. Tym razem jest to skaner UNIDEN Bearcat UBC 9000XLT. Jest to taka dosyć duża kobyła, jak widzicie. Produkowana w latach 1995, prawdopodobnie gdzieś do 2000 roku. Więc no już możemy mówić, że jest to dziadek, vintage, sprzęt typu vintage. Niemniej ma bardzo ciekawe parametry. Jego rozmiar też jest dosyć duży, niespotykany chyba. Jest to chyba jeden z największych skanerów obecnych kiedykolwiek na rynku. No, pomijając serię tych topowych ICOMów R. Ale ten skaner to jest tylko i wyłącznie FM, AM. Pokrywa on częstotliwość od 25 MHz do 550 MHz, a później od 760 do 1300 MHz. Czyli no, praktycznie tutaj możemy posłuchać większość najciekawszych rzeczy. Obejmuje on od pasma CB Radio przez pasmo krótkofalarskie 10 metrów, przechodząc następnie przez kilka pasm krótkofalarskich 4, 6 metrów, 2 metry, 70 centymetrów, kończąc na 23 centymetrach. No ale oczywiście umożliwiają też odbiór ciekawych innych rzeczy, służb, jak i komunikacji satelitarnej oraz ostatnio ja go używam raczej do odbioru tego, co się dzieje na naszym niebie od zeszłego roku, także nasłuchuję na nim najczęściej częstotliwości militarnych. Nie każde urządzenie, które posiada zakres właśnie tych częstotliwości militarnych, jest czułe w tym zakresie. Przykładem niech będą różnego rodzaju urządzenia typu Yaesu, które już jako transceivery posiadają też zakres powiedzmy od tych 220 do 400 MHz, ale one są tam bardzo głuche. Praktycznie nie udało mi się nic usłyszeć na tych częstotliwościach. Ten dziadek znakomicie sobie radzi właśnie w tym przedziale częstotliwości. Jeżeli go porównamy do troszeczkę nowszych urządzeń, ja posiadam też Unidena 785 XLT, który jest tu dla mnie jakby na chwilę obecną niedoścignionym liderem wśród wszystkich moich urządzeń skanujących. I tutaj czuć, że ten UNIDEN UBC9000XLT ma troszeczkę mniejszą czułość. Niemniej Jest to naprawdę też urządzenie godne uwagi, jeżeli się gdzieś pojawi na rynku wtórnym, to warto się nim zainteresować, jeżeli będzie w przyzwoitej cenie. Co nam oferuje skaner? Po co nam takie pudło w domu? No przede wszystkim część ludzi, którzy zaczyna przygodę od Baofengów, to prędkość skanowania tychże urządzeń jest znikomo niska. Tam jest około 2 kanały na sekundę. I chociażby we wspominanym tutaj paśmie militarnym, pomimo że Baofengi nie posiadają tego przedziału częstotliwości, ale jeżeli by posiadały i skanowały te pasmo z prędkością 2 kanałów na sekundę, to to by trwało wieki. Zobaczcie, jak to wygląda w przypadku tego starego skanera. On ma tak zwaną funkcję Twin Turbo i producent pisze, że przy przestrajaniu o 5 kHz, ja tu akurat, jak widzicie, o 25 kHz teraz przestrajam częstotliwość. Taki jest raster na tych częstotliwościach militarnych, więc nie ma sensu skakać co 5 kHz. Ale załóżmy, że chcielibyśmy na przykład pasmo CB Radio chcieli przeszukiwać z prędkością 5 kHz, to te urządzenie się wkręca do 300 kroków na sekundę, czyli no jest to nieosiągalna wartość prędkości skanowania w większości współczesnych skanerów, no pominając oczywiście markę Uniden, bo oni jakby te standardy zachowują do dnia dzisiejszego i o dziwo no też nie, pomimo tylu lat nie udało im się jakby tej bariery przekroczyć. Podobno w częstotliwości przy każdym innym kroku przestrajania, tak jak tutaj widzimy 25 kHz, prędkość dochodzi do 100 kanałów na sekundę. Także jest to bardzo, bardzo wysoka wartość i pożądana przede wszystkim przy przeszukiwaniu, jak ja to mówię, przy czesaniu dosyć szerokiego spektrum częstotliwości. Dzięki tym rozmiarom urządzenia mamy dodatkowe benefity, które wynikają z tego, że większość funkcji jest dostępne od razu pod danym przyciskiem, co jest naprawdę bardzo, bardzo dobrym rozwiązaniem. I wszystkie skanery typu chociażby przenośny ICOM R6, który też możecie obejrzeć u mnie na kanale, on ma tam powiedzmy tam tych kilka przycisków, no i jakby operacje związane z nasłuchem, z przełączaniem pasm, band, przełączaniem banków pamięci zajmują dużo, dużo więcej czasu i trzeba się nauczyć pewnej gałkologii. Ten Uniden jest naprawdę bardzo prosty w obsłudze. Wszystkie funkcje są dostępne od razu z płyty czołowej.
Część przycisków posiada dwie funkcje. Jak widzicie, aktywuje się je po przyciśnięciu po prostu przycisku Shift. Także przykładowo chcemy zmienić raster przestrajania na 5 kHz, wciskamy Shift, 5 kHz, step przechodzi na 5 kHz i teraz zasuwamy z przestrajaniem właśnie o 5 kHz. I to jest około 300 skoków na sekundę w chwili obecnej, także robi wrażenie pomimo wieku tego urządzenia. Dodatkowym atutem tego urządzenia jest to, że podczas procesu skanowania mamy dostępnych 20 banków pamięci od razu. Nie musimy wchodzić w żadne menu, linkować banków. O co w tym chodzi? Przykładowo pod czwórką mam zaprogramowane częstotliwości lotnictwa cywilnego. No i na przykład w chwili obecnej nie mam chęci w ogóle tego słuchać. Wciskam czwórkę i to już jest wycięte. Jest w chwili wycięte z procesu skanowania. Chcę dodać jakieś emisje cyfrowe, o których za moment. Wciskam sobie, na przykład mam przypisane pod C i D, mam wpisane emisje cyfrowe i one już wpadają jakby w ten łańcuszek do skanowania. Także widzicie, jak to jest mega proste, żeby zarządzać tym skanerem. Żadnego głębokiego menu, wszystko jest na zewnątrz. Podobnie sytuacja ma się z przeszukiwaniem częstotliwości od do, aczkolwiek ten skaner posiada tylko jedną parkę taką i tu właśnie jest SRC, Search. To jest ten przycisk, gdzie możemy sobie zdefiniować górną i dolną częstotliwość, którą chcemy w chwili obecnej przeszukiwać. Jedną z najważniejszych też rzeczy w tego typu skanerze jest to, że na dowolnej częstotliwości możemy wybrać dowolną modulację AM, wąski FM i szeroki FM. Też odbywa się to po prostu jednym przyciskiem. Chcemy przełączyć na FM, jesteśmy w Narrow FM w chwili obecnej. Gdzie Narrow FM to jest ta komunikacja, nazwijmy to radiowa, służby krótkofalowcy, a WFM to jest szeroki FM służący do odbioru radiofonii typu radio RMF FM. Jak widzicie, prosty skaner z wszystkimi funkcjami na zewnątrz umożliwia szybką obsługę bez konieczności zagłębiania się w menu. No i przykładowo jesteśmy teraz w trybie skanowania. Nie musimy przechodzić, jak to bywa w różnych urządzeniach, z trybu VFO na na tryb pamięci. Przykładowo zatrzymaliśmy się teraz na częstotliwości jakiejś. Możemy sobie opisać każdą komórkę pamięci. Jak widzicie, jest sporo tutaj możliwości opisu. Bardzo, nie pamiętam, trzeba by przeliczyć, ile znaków, ale widzicie, że jest tego sporo, więc możemy używać małe, duże litery, jakieś znaki dziwaczne też są tutaj, które możemy sobie przypisać, jakieś strzałki, znaki zapytania, co komu tam pasuje do opisania komórki pamięci. A żeby się dowiedzieć teraz, na jakiej częstotliwości jest dana komórka pamięci, wciskamy przycisk alfa i widzimy dokładną częstotliwość. Dodatkowo widzicie tą wielką gałę tutaj. Ona naprawdę ułatwia, mega ułatwia obsługę tego urządzenia i to jest chyba jedyny skaner z taką gałą ogromną, porównywalną powiedzmy do jakichś transceiverów krótkofalarskich. Jest to naprawdę bardzo, bardzo użyteczne rozwiązanie. W przypadku jakichś mniejszych skanerów to są jakieś, wiecie, malutkie pokrętełka klikające i tak dalej. Większość czasu skaner robi w tym modzie, prawda, że przeszukujemy banki pamięci lub po prostu przeszukujemy przez search. Ale no, mamy czasami sytuację, że chcemy sobie poprzestrajać częstotliwości. Tak sobie gałą pokręcić, zobaczyć, co tam słychać. Przełączamy jednym guziczkiem z modu Channel na Frequency i w chwili obecnej możemy sobie przestrajać właśnie jak w transceiverach krótkofalarskich, powiedzmy to, możemy sobie przestrajać bardzo fajnie nasz odbiornik. To jest też jego mega, mega zaletą. Oczywiście jak każdy skaner mamy też funkcję autozapisu. Przykładowo jesteśmy w nowym mieście, w nowym miejscu, ewentualnie skanujemy sobie częstotliwości lotnicze i co jakiś czas gdzieś, wiadomo, nowa, pojawia się jakaś korespondencja na nowych częstotliwościach. Więc aby cały czas nie spędzać czasu przed skanerem, możemy sobie zrobić tak zwany autozapis. I też jest to mega proste. Wciskamy sobie auto, wybieramy bank pamięci, jest ich 20, jak widzicie, każdy po 25 komórek pamięci. Możemy ich kilka wybrać. Na przykład wybierzmy sobie IJ, o jest, J jest full, już jest zapisany, no to może HJ i wciskamy search. I teraz każda nośna, która się pojawi w obrębie tych częstotliwości, którą przeszukujemy, każdy sygnał spowoduje to, że do komórki pamięci zostanie zapisana częstotliwość. Czyli zostawiamy ten sprzęt powiedzmy na 2-3 dni, niech sobie w ten sposób skanuje, wracamy i mamy powpisywane do komórek pamięci, mamy powpisywane częstotliwości, które ten skaner napotkał podczas przeczesywania częstotliwości.
Z dodatkowych ciekawostek tego urządzenia możemy podłączyć z tyłu, jest specjalny przekaźnik we wnętrzu w tym urządzeniu. Możemy podłączyć magnetofon, bo to jeszcze były czasy, jak były magnetofon, no to dzisiaj jakieś powiedzmy cyfrowe urządzenie nagrywające dźwięk. Jest wyjście liniowe tutaj, ale z tyłu jest jeszcze wyjście, które umożliwi nam podłączenie takiego trybu, że magnetofon, istniały kiedyś takie magnetofony, że jeżeli powiedzmy zwieramy styki wejścia, no to wtedy zaczyna nagrywać. Możemy sobie do każdej komórki pamięci przypisać taką funkcję, że na przykład na kanale 176, jeżeli coś się pojawi, to nagrywaj to na magnetofon czy tam dyktafon cyfrowy. No jest to świetne rozwiązanie, bo nie, my to definiujemy powiedzmy jakieś częstotliwości, może jakieś służby nas interesują, inne nas nie interesują. I puszczając po prostu skaner, wyłączymy sobie te nasze HI, puszczając sobie skaner, zatrzymuje się na danej częstotliwości, na danej wcześniej zaprogramowanej częstotliwości i może nam nagrywać to, co słyszy urządzenie właśnie na dyktafon cyfrowy czy też magnetofon. I to spotykam praktycznie w każdym znanym mi Unidenie stacjonarnym. W tych urządzeniach przenośnych oczywiście tego nie ma. Urządzenie jest jeszcze dodatkowo wyposażone w podstawowe funkcje takie jak lockout i też jest to dostępne od razu z panela kontrolnego. Umożliwia nam to w danym momencie, na przykład w danym banku, no ktoś coś fanzoli, niech będzie na SR6J, ktoś fanzoli jakieś głupoty, nie chce się nam tego gościa słuchać, wciskamy lockout. To oznacza, że ta komórka pamięci jest pomijana podczas skanowania, ale nie oznacza to, że została skasowana z pamięci. W każdym momencie możemy sobie później do niej wrócić. Możemy sobie do tej częstotliwości wrócić i po prostu ten lockout włączyć, wyłączyć jeszcze raz, prawda? On teraz jest niestety niewidoczny, musimy przejść do alfa. Widzicie, tutaj się pojawia. Musimy przejść jakby do częstotliwości. Z poziomu opisu komórki ten lockout jest niewidoczny i to trochę niedobrze, ale da się z tym żyć. Dodatkowo dla każdej częstotliwości możemy ustawić tak zwany delay. To jest czas, po którym zostanie wznowione skanowanie. Czyli przykładowo na SR6R zatrzyma nam się skanowanie, więc on jeszcze poczeka 2-3 sekundy po zaniku nośnej, aby wznowić skanowanie. To może do przemienników może jest niepotrzebne, ale bardzo się przydaje do takiej komunikacji direktowej, bezpośredniej, nie przez przemienniki, przykładowo kanału CB19. Jeżeli sobie ten delay tutaj właśnie zaprogramujemy, to on odczeka te 3 sekundy, że kolejny korespondent podniesie mikrofon, prawda, i zacznie kontynuować rozmowę. Jeżeli tego byśmy tutaj nie mieli załączonego, no to dojdzie do tego, że zatrzyma się na jednym korespondencie i nagle on, powiedzmy, skończy nadawać, drugi jeszcze nie załączy nośnej, więc skaner ruszy i zacznie poszukiwać kolejnych nośnych. To właśnie, żeby zapobiec tego typu sytuacjom, to mamy ten przycisk delay. Dodatkowo mamy jeszcze funkcję ATT, to jest tak zwany atenuator, tak? <laughs> Chodzi o to, że przy odbiorze z jakichś dużych anten, szczególnie na częstotliwościach 25 do 30 MHz, może dojść do przesterowania odbiornika i to jest taki tłumik na wejściu. Dodatkową funkcją jest tak zwana funkcja data. Ona jest tylko możliwa do włączenia, a może nie jest włączana. Nie jest możliwa do włączenia. Już zaraz zobaczymy. Tak, to chyba wymaga dodatkowej płytki, mi się wydaje. Z tego co pamiętam, to ona służyła do omijania, jakby do analizowania dźwięku, żeby pomijać jakieś emisje cyfrowe. Ale to muszę doczytać. Wydaje mi się, że trzeba dokupić dodatkową płytkę, żeby ta funkcja działała. Podobnie jak CTCSS. W standardzie niestety ta płytka nie jest zainstalowana i jeżeli chcemy wykorzystywać dobrodziejstwo właśnie podtonu CTCSS, to niestety trzeba sprzęt doposażyć w taką płytkę. No to były czasy, wiecie, lata 90., większość urządzeń, które wtedy była oferowana w standardzie, nie posiadała tego CTSS-u. Wspominałem z jednym z filmów właśnie też o takim urządzeniu krótkofalarskim, jeszcze starszym niż ten Uniden z tyłu i pomimo, że ono posiada w swoim menu posiada aktywację tonu, podtonu CTCSS, to niestety to była opcja, za którą trzeba było dopłacić. I tak to w tamtych czasach wyglądało. Dzisiaj to się wydaje niedorzeczne, bo najtańszy Baofeng za 150 zł już ma to jakby wkomponowane.
Z technicznych ciekawostek to tuner AM jest oparty o scalak LA1600. Odbiornik to jest FM to jest bardzo popularna Motorola MC3361. Więc układy znane wszystkim i lubiane. No i na ówczesne czasy no, nowoczesne. Dzisiaj jest to jednak już sprzęt starszej daty, ale wciąż bardzo fajny. Zobaczymy, co tutaj mamy jeszcze z tyłu. A więc tak, ja tutaj już pewne przeróbki dokonałem. Wspominałem wcześniej o pewnych możliwościach odbioru emisji cyfrowej i tak tutaj właśnie to było przerobione. Tutaj na dole, akurat tu mam odpisany dyskryminator, ale tak naprawdę on znajduje się na tym wtyku. Po podłączeniu tego wtyku do wejścia karty dźwiękowej komputera i zastosowaniu oprogramowania DSD+, możemy z tego urządzenia jakby odbierać emisję cyfrową i transferować ją dalej do komputera, który to dekoduje. No i z bardzo dobrymi wynikami ja dekoduję na tym sprzęcie wszystkie emisje krótkofalarskie, takie jak Fusion, D-Star, DMR i jeszcze w chwili obecnej dekoduję z Wrocławia pewną służbę pracującą w cyfrowym systemie ProVoice. Działa to bardzo dobrze. Oryginalnie w chwili obecnej też mamy tutaj to wyjście AUX, to jest to, co wspominałem, że możemy tutaj podłączyć właśnie magnetofon, czyli jakby to załączenie nagrywania. W momencie, gdy ustawimy sobie na danej komórce pamięci funkcję AUX, to te wyjście tu się zwiera. Tam jest taki w środku przekaźnik, jest to wyjście bezpotencjałowe. Ono się tutaj zwiera i rozpoczyna się nagrywanie. Dodatkowo mamy z tyłu przełącznik, który jakby blokuje nam możliwość nadpisania danej częstotliwości. Chodzi o to, że mając tutaj 500 pamięci, żebyśmy po prostu już wcześniej jakby zapisane pamięci przez przypadek sobie nie nadpisali czymś. Zdarza się, że przez przypadek no, możemy wbić złe cyfry przez nieuwagę, numer komórki pamięci i sobie po prostu zapiszemy jakąś ważną, ciekawą częstotliwość. Standardowe złącze BNC. Urządzenie było wyprodukowane nie w Chinach, a na Filipinach, co też może świadczyć o troszeczkę lepszej jakości, aczkolwiek Teraz to chyba nie jest aż takie oczywiste wszystko. Kiedyś taka się utarła legenda, że te urządzenia wyprodukowane na Filipinach mają dużo, dużo lepszą jakość niż już na przykład po transferze do Chin. Zdarzało się w przypadku niektórych urządzeń. Przez rozmiar urządzenia mamy też zapewnione bardzo dobre audio. Ten głośnik, który jest tutaj zainstalowany, jest duży, komora całego urządzenia jest duża. W związku z tym te audio, które się wydobywa z tego urządzenia, jest naprawdę bardzo fajne. Nie potrzeba tutaj podłączać dodatkowych zewnętrznych głośników, jak to ma miejsce w przypadku wielu moich urządzeń. No, miniaturyzacja nie idzie w parze z jakby jakością dźwięku, to chyba każdy, kto ma jakiś płaski telewizor na ścianie, też słyszy, że jakość dźwięku z tego to jest po prostu totalne dziadostwo. Za ile by ten telewizor nie kupił i trzeba się tutaj tak naprawdę spierać jakimiś systemami audio, czy jakaś teraz jest też mania z tych różnych soundbarów, tak? Ale to inny temat. Dodatkowo możemy jeszcze tutaj w tym urządzeniu jakby sobie przyciemniać wyświetlacz, jeżeli kogoś razi, aczkolwiek to nie jest jakieś mega podświetlenie, czyli widzicie, tu jest takie na połowę podświetlenie możemy całkiem wyłączyć. I jest jeszcze zainstalowany filtr High Cut, który umożliwia nam obcięcie wysokich częstotliwości. Jeżeli ktoś po prostu jest, nie wiem, uczulony, nie lubi wysokich częstotliwości, możemy sobie taki filtr po prostu załączyć i wtedy ten dźwięk jest bardziej, nazwijmy to, basowy lub no po prostu pozbywamy się wysokich tonów. Też bardzo fajną funkcją jest to, że dzięki funkcji Send możemy zarządzać bardzo ciekawie komórkami pamięci. Możemy sobie daną komórkę pamięci przesunąć jakby w inny bank, w inny kanał. No jest to bardzo przydatne, bo skanując, czesząc częstotliwości, możemy sobie je później bardzo fajnie segregować i na przykład zaczyna nam gdzieś brakować miejsca lub byśmy przełożyli daną częstotliwość w inne miejsce, to nie musimy jej jakby kasować z kanału przykładowo setnego i zapisywać na kanale 279, tylko przez funkcję send możemy sobie przesłać wszystkie parametry razem z opisem częstotliwości do innej komórki pamięci.
Dodatkowo mamy jeszcze funkcję log. Przy używaniu w domu nie wiem, czy jest to zasadne. Może gdzieś przy instalacji urządzenia, może w aucie, a ewentualnie, żeby może jakieś dzieciaki tutaj nie za bardzo kręciły, aczkolwiek zawsze skan i manual mogą włączyć. Jest to zblokowane po prostu w jakimś stopniu urządzenie, że nie można tutaj za wiele po prostu pooperować. Część funkcji jest po prostu wyłączonych. Jak widzicie, nie wszystkie, ale część. No i standardowo, no, Squelch bardzo fajnie, że jest manualny, że nie jest to przez jakieś menu głębokie ustawiane. No i volume standardowo, który od razu też pracuje jako wyłącznik i załącznik urządzenia. Tyle ode mnie. Dzięki za obejrzenie kolejnego filmu. Mam nadzieję, że sprzęcior Wam się spodobał. Naprawdę robi fajne wrażenie i wizualne, i bardzo fajnie się go obsługuje. Mam część kolegów, którzy właśnie tego typu urządzenia preferują. Osobiście coraz bardziej też właśnie do takich większych urządzeń się przekonuję. Nadchodząca i pełzająca miniaturyzacja wszechobecna w pewnym momencie jest uciążliwa i po prostu obsługiwanie urządzeń przez głębokie menu lub za pomocą przycisków wielkości łebka od zapałki nie jest już przyjemnością, a właśnie tego typu starszy sprzęt no, daje dużo frajdy z obsługi. Pozdrawiam, trzymajcie się i do kolejnych filmów. Cześć!